No hej, to ja Ignacy znów. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zmontuję, zamontuję przełącznicę w mojej szafie rack i trochę się pobawimy. Zobaczymy, podłączę patchcordy, moduły, wsadzimy moduły. No. Przejdźmy do unboxingu. Otwieram. O! I... Kurczę, trudno się podnosi. Pudełko wywalmy. Postawmy. Oj, na serwerze. Okay, koniec. O, jest. Są części. Miejsce na tacki. Ja jeszcze nie mam spawarki, więc po prostu na twardo na patchcordy zapniemy, ale kiedyś może. No. Przejdźmy do tego, co dali w paczce. Tu mam dwa metale do raka do montowania, trochę śrubek i rzeczy do zamontowania w raku. Przejdę do włożenia. Może najpierw zmontujmy tą przełącznicę. Czekajcie, pójdę po śrubokręt. Mam śrubokręt.
No, skończyłem. Udało się. No, skończyłem. Udało się. Ma haki do raka. O, za chwilę się widzimy. No i teraz spróbuję zamontować. Najpierw zamontuję elementy do raka. I cyk. I no wchodź. Nagrywa się? Nagrywa. O. Ojcz. O, są cztery. Teraz czas, muszę pójść po jeden śrubokręt i możemy montować rozdzielnicę.
Mam śrubokręt. Okej. Mam już śrubokręt. O. Teraz będę montować, jak mi się uda jedną ręką podnieść. O. Wchodzi. O. Teraz podokręcam. Jest dolna. I teraz z tej strony. O, złap fokus. I ostatnia. Jeszcze się poupewniam. Jeszcze podokręcam. Ładniej. I ups. O. Yy, podzielimy sobie to jednak na dwa odcinki. W drugim dopiero zmontuję. Jakby w środku zamontuję wszystko. No. To do następnego odcinka.